Witam wszystkich graczy. Dzisiaj będę mówił o Magic Find. Cóż to takiego? Magic Find to po prostu wyprawa na łupy. Dobre łupy. Zbierając je, stajemy się bogatsi w grze. Kiedyś dostałem taki ko- komentarz na kanale: skąd ty takie klamoty bierzesz, jak przecież liga trwa tylko trzy miesiące. No dlatego chciałem tu dzisiaj właśnie pokazać i wyjaśnić, skąd ja biorę te klamoty. Magic Find to nie jest tak, że sobie pójdziemy i będziemy zaraz zbierać fajne przedmioty. Przede wszystkim musimy mieć postać pod Magic Find. Będę mówił teraz M F, bo już nie chce mi się mówić cały czas Magic Find. M F. Trzeba mieć postać, bezpieczną postać, gdzie wiemy, że nie będą nam, nas zabijać ciągle. Taką postacią najlepiej będzie postać na przykład taka jak ta, którą opisywałem już kiedyś, yy, która bazuje na Animate Weapon. Ponieważ my prawie nie uczestniczymy w tym wszystkim, a robią robotę za, za nas właśnie te animowane bronie. I teraz tak. Każdy ten M F charakteryzuje się tym, że zawsze jesteśmy osłabieni w jakiś sposób. Bo jeśli chcemy mieć więcej tych procentów do quantity i rarity, tu w tej chwili ja nie mam nic. Ani quantity, ani rarity, nie? Bo też i tu pusto mam. I teraz jeśli chodzi o te procenty, im więcej mamy tych procentów do quantity i rarity, tym jesteśmy słabsi w resach. Czy w, czy w, na przykład w redukcji obrażeń, w armurze i tak dalej. Dlatego musi być zbudowana postać pod ten M F. Jeśli zbudujemy postać, która bazuje na, jest sama i walczy w zwarciu, no nie mamy szans na ten M F, a jak już, no to bardzo nikłe. Dlatego ja tu robię w ten sposób. Są przedmioty unikalne w grze, niektóre bardzo tanie, niektóre dość drogie, które pomogą właśnie w tym M F. Zwiększą nam tą quantity i rarity. I na przykład to jest taki belt, który nam zwiększa w trzeciej linii od góry osiem procent increase quantity, nie? Of item znalezionych, czyli znalezionych przedmiotów osiem procent ilość ich zwiększa. No to zakładamy go.
On tam dodaje jeszcze do wszystkich atrybutów, tam do flask, nie? I takie rzeczy. Do fire resów trochę dodaje, ale to wszystko jest mało, ale nam chodzi o ten właśnie M F. Dobrze, mamy te osiem procent. Teraz mamy tu rękawice Sadima Touch i one tu mają szesnaście procent increase quantity. Czyli szesnaście i osiem to już jest dwadzieścia cztery. To też zakładamy je. I już nam się zwiększa. Tu są buty unikalne. Te Gold Wyrm, nie wiem, jak to się wymawia, ale chyba tak. Gold Wyrm. I one mają aż dwadzieścia procent do quantity. No i tam trochę do movement speedu to dziesięć, niewiele. Do fire resów i dwadzieścia mana nam się regeneruje. Co tu akurat w moim przypadku jest zupełnie nieistotne. Tu chodzi tylko o te quantity. To to zakładam je. Oczywiście te wszystkie tutaj gemy to muszą być zachowane, które mamy w grze. Jeszcze później wrócę do tego. No i nam się zwiększa te quantity. Teraz zakładamy amulet, który ma aż dwadzieścia procent do rarity, dziewięćdziesiąt procent do rarity, jeśli mamy normalne przedmioty w ekwipunku, czyli to, to jest na przykład tak, że jak gramy, zaczynamy grę i mamy pierwszy level, drugi, trzeci, czwarty, to wiadomo, że jakieś tam nie mamy magicznych, możemy założyć, ale nie musimy. I ten pierścień wkładamy i wtedy dropią nam yy, rarity. Aż dziewięćdziesiąt cztery procent jest wzrost. Czyli możemy je sobie odkładać, bo wiemy, że później założymy, bo, bo jak założymy tylko rarity przedmiot, to już to nie będzie tu działać, bo tu piszę dziewięćdziesiąt cztery rarity, ale jeśli używamy normalne przedmioty, mamy wyekwip-, wyekwipowani jesteśmy w normalne przedmioty, a nie jakieś unikalne, rzadkie czy magiczne. A druga opcja pokazuje, że dwanaście procent quantity znowu, ale jak mamy tylko magiczne przedmioty. Czyli tu jest pole do wyboru. A ta pierwsza na górze, nad, tak zwana nad kreską, no to obojętnie, czy mamy unikalne, czy nie, to mamy dwadzieścia procent i tak zapewnione te rarity. Także to, tak, taki to jest amulet. Ten amulet nie można go wydropić. Jego można zdobyć tylko poprzez przepowiednie. Zrobić tam kilka y, działań przepowiedni, trzy czy cztery, nie pamiętam. Ja tych przepowiedni nie robiłem, ja go po prostu kupiłem, bo mi się nie chciało robić tych przepowiedni. Nie jest drogi. Tam kilka chaosów. I założymy go też.
No i co? I mamy tutaj na przykład pierścień, który nam daje tylko jeden procent, znaczy tak, dwanaście procent do rarity na górze, nie? Później jeden procent tylko do quantity, no to jest niewiele. trzydzieści procent do rarity, ale na samym dole jest minus dwadzieścia jeden do lighting. No to minus dwadzieścia jeden do lighting nie do przyjęcia jest. Dlatego te pierścienie akurat mają szeroki zakres tych wartości i one kształtują się ceny ich od jednego chaosa do ośmiu egzoldów. A ten pierścień na przykład ma piętnaście do rarity, dziewięć do quantity, jeszcze trzydzieści dziewięć do rarity i wszystkie resy na plusie. I ten już kosztuje kilka egzoldów. trzy, cztery. Także ta rozpiętość jest duża, bo tutaj jest tak, minus dwadzieścia jeden do resów, a są i takie, że jest i minus do fire, do cold i do lightningu. I ma tam z piętnaście do quantity i tak dalej. No taka jest rozpiętość tu w tych wartościach tych pierścieni. Ten Ventor Gemp. Gemp, Gemp. To założymy ten pierścień. I tu jest kolejny pierścień. Co on daje? No też do rarity, dexterity i sześćdziesiąt osiem aż do rarity, ale na dole już jest minus dwadzieścia do wszystkich resów. To jest taka kara jakby, nie? Że kara za to, że tyle będziemy mogli znaleźć więcej tych rzadkich przedmiotów. No, tak to wygląda. I teraz wkładam go też i sprawdzamy, jak teraz to wygląda u mnie. I teraz tak, increase quantity zwiększyło się do pięćdziesiąt trzy procent. To jest bardzo dużo. pięćdziesiąt trzy procent więcej przedmiotów, że wypada ze zabitych, y, potworków. I rarity nam się zwiększyło, jak dropią nam zabite potworki, o sto pięćdziesiąt siedem procent. No to już jest masakra. I teraz tak. Popatrzymy, jaki ja mam tutaj defense. Defense jest beznadziejny w tej chwili. Bo mam tak. Do fire mi brakuje, bo powinno być co najmniej sto trzydzieści dziewięć, sto czterdzieści, żeby było siedemdziesiąt pięć. Tu mam pięćdziesiąt trzy, to już w ogóle. I tu trzydzieści, to już w ogóle. Bo w, w kryjówce to tak pokazuje, nie? Także resy tu ja jestem praktycznie na dotknięcie i leżę. Już nie mówię tutaj o evasion i tak dalej. No ja jestem bezbronny w tej chwili. Ale właśnie dlatego nie każdy build się nadaje, a ten akurat Animate Weapon, on się nadaje. <clears throat> Przepraszam.
On się nadaje właśnie, bo my jesteśmy chronieni, bo nie dość, że ich wyskoczy teraz pięćdziesiąt, bo znerfili, kiedyś można było i dwieście i więcej, jak pozwalało siła procesora i karty graficznej, ale znerfili do pięćdziesięciu, nie? Także, ale to jest też nieźle. I my po prostu nie uczestniczymy w walce, jak to się mówi. My jesteśmy z tyłu, a one dropią. I co jeszcze zrobiłem, co nie jest uwzględnione tutaj? Tu to jest nieuwzględnione. To rarity. Zrobiłem to, znaczy zrobiłem, robię tak. Tu dołożyłem item rarity support, czyli pięćdziesiąt procent jeszcze zwiększa się rzadkość przedmiotów, jeśli one je, tych, te potworki pozabijają. I tu powinien być minion damage zamiast tego, to wtedy miałbym większy ten D P S, nie? Ale to i tak wystarcza. Nawet jak nie ma tego minion damage, to ja go zastąpiłem tym rarity, tym, tym gemem właśnie. No i w związku z tym, no dropi nie, niemożliwie. Na przykład ja sam produkuję te chaosy wszystkie, co mam. I tu mam na przykład, narobiłem pełno i jeszcze mi brakuje, bo to jest liga standard w tej chwili. I na przykład mam tutaj, y, ringi, nie? No zobaczcie, ile ja tego mam i jeszcze nie mogę pomieścić, bo tutaj mam, o, remove only, bo to jest jeszcze z ligi, y, Breach, jak trzeba było te zakładki usuwać, nie? Bo to przeszło z ligi Breach, to tu wykorzystałem i już nie mam miejsca, gdzie pchać tych ringów tu. Bo już wszystkie zakładki, ja mam przecież ich trochę, mam już wykorzystane, ja już nie mam gdzie pchać. Tutaj to już tu ringi pcham. Już, już tu, gdzie broń zawsze składam i zbieram na te chaosy, jak kiedyś pokazywałem receptę, jak ja sobie to organizuję, to tu tymi ringami. A wiadomo, że ringi najrzadziej wypadają, dlatego najlepiej mieć ich dużo, to wtedy szybko te bronie dozbieramy, czy te czapki, czy palta, bo one też dosyć szybko dużo dropią, szczególnie tu bronie, bo czapki to rzadziej i buty, nie? I tak to wszystko należy sobie poukładać i zrobić. No i co? No, no rezultaty są takie, że no ja praktycznie nie gram na tym standardzie. No nie gram. No to wszystko z lig poprzestawiałem. No mam tysiąc siedemset pięćdziesiąt siedem chaosów, nie? I to wszystko jest zrobione przeze mnie i to, co mi wydropiło. To wszystko, no. Także, no i pięć egzaldów, no i mam kupę klamotów drogich, bo ten United in Dream to też zainwestowałem, to wszystko, tutaj to wszystko jest zainwestowane, nie? No taki hełm to też kosztuje sześć egzaldów, bo tutaj ma dwadzieścia cztery szanse do stworzenia dodatkowej broni. Także no, Tych klamotów też trochę jest, ale to wszystko mówię. Ten Magic Find. I tak trzeba to robić. Ale tak jak mówiłem na początku, trzeba mieć odpowiedni build, bo normalnie jak gram, bo ja mam na przykład tutaj dziewięćdziesiąty pierwszy poziom i mi nie zależy tutaj teraz, żeby być dziewięćdziesiąty drugi, trzeci i czwarty czy do setnego, bo to jest bez sensu, to jest masochizm, po co mi to? Ja zbieram, żeby sobie mieć inną postać, zbudować i wtedy jestem już tutaj spokojny, bo wiem, że jak coś mi potrzeba, to mam tutaj określoną ilość chaosów, trochę tam egzaldów, bo mogę je pozamieniać też na egzaldy i sobie mogę coś kupić, czy jak wydropi, bo nieraz też wydropią jakieś tam porządne przedmioty, nie? Czy kupić i mogę dany build robić, bo już mnie stać na niego. No, tak to wygląda, jeśli chodzi o ten Magic Find. Tu jeszcze teraz tak. Normalnie to ja nie mam tych rękawic, mam te rękawice, nie? Także one tu mają i do resów, i do życia. Także są dosyć takie niezłe. Nie są najlepsze, ale są niezłe, no. Buty też mam takie. Też do szybkości mają, do resów. Także jak ja to pozakładam, pierścień mam też i do resów, i do życia, i tak dalej, nie? I tu do shieldu, no bo tu potrzebne, bo to jest właśnie tu zamienione, ten Eldritch Battery. I tu jeszcze mam te też do resów, ten Breach Ring i siedemdziesiąt do życia. Także jak ja to wszystko tu pozakładam, to ja spokojnie idę i na piętnastki tam i rozwalam tych bossów, ale nie mam wtedy takiego dropu, jak tu dzięki tym. A znowu, a jeszcze właśnie jeśli chodzi o mapy, jak pójdę w tej chwili na przykład na mapę piętnaście z takim wyposażeniem, to zużyję wszystkie te, wszystkie te, gdzie ja tu mam, tu, wszystkie te portale, no bo będę ginął i będę musiał checkpoint, czyli znajdę się z powrotem w kryjówce i zanim ja tam wyzbieram, to, to mnie pozabijają, nawet jak nawet weapon, animate weapon, także to nie ma sensu.
Ready for the hunt?
Najlepiej to robić tak, że wziąć sobie jakąś mapę, na przykład tutaj mam mapy i na przykład nie od razu tu na Minotaury się rzucać, czy tam na Abisy, nie, bo to, to one walą tam jeszcze, a jak się robi ten M F, to mapę wiadomo, maksymalnie musimy jakoś jej zrobić, czyli cztery chisele, yy, zrobić ją rzadką i na dodatek jeszcze corrupted. Jeszcze corrupted. Wtedy zwiększa się maksymalny ten item, yy, item quantity mapy No i rzadkość mapy. Ale wtedy też potwory mają swoje mody. Jest bardzo trudno. No dosłownie dotknięcie i leżymy. No bo z takim osłabieniem jak tu. Dlatego najlepiej ja na przykład ozbieram tutaj strandy. To jest map tier sześć. Tu mnie nic nie boli, tu mnie nic nie ruszy. Ja je porobię i skoruptowane, i magiczne. Jak nazbieram sobie z pięćdziesiąt, to sobie zrobię taki wypad. I ja wiem, że tu mi nie wypadnie przedmiot yy, unikalny, nie wiadomo jak, jakiej tam wartości. Ale to nie o to chodzi. Ale wiem, że tych chaosów tyle nazbieram, tych pierścieni i orbów różnych typu tam yy, alchemii i to, że ja mogę to posprzedawać i sumą sumarium, no to po prostu wzbogaca się. No tak, tak się bogacimy w tej grze. Jeszcze są przepowiednie, że mamy więcej strongboxów. No to wtedy ubieramy się lepiej, czyli bardziej odporni jesteśmy i możemy zrobić tak, że wchodzimy na taką, no akurat tej nie lubię, ale czy tej, no na przykład na takie mapy o tierze trzynaście, robimy je, wymaksujemy, alchemy orbem robimy rzadką i później, jeśli nam tam wyjdzie z osiemdziesiąt procent, to z powrotem yy, tym orbem of scouring, tak, cofamy do zera i dalej, i dalej ją, aż osiągniemy tam jakieś sto dziesięć do stu dwudziestu procent, nie? Jeśli osiągniemy te sto dwadzieścia procent tej mapy, quantity, to wtedy ją koruptujemy. Czyli Vaal orbem jeszcze pakujemy. I najlepiej jak ona będzie, ale to nie zawsze się udaje oczywiście, ale najlepiej jak będzie wtedy się zrobi niezidentyfikowana. I wtedy jak wyjdziemy na taką mapę i jeszcze skorzystamy z przepowiedni u tej pani, która daje nam strongboxy dodatkowe, no to idziemy na taką mapę i nastawiamy się praktycznie na te strongboxy. I z nich wtedy mogą nawet szóstki wypadać. Czyli połączone, szóst-, yy, podlinkowane, nie tak jak tutaj. Sześć socketów i sześć linków. Oczywiście to wypadają różne i białe przedmioty i ten. Ja tu gdzieś nawet chyba mam takie szóstki, które nie używam i one tu mi leżą. Tak, tu mam. O, no na przykład ja dałem, dałem taką cenę za nie, pięć egzaldów, to jest szóstka, która nic nie ma. Ona ma item level chyba nawet niziutki. Nie, ta ma akurat sto, no. No to jest wysoko. Dlatego pięć egzaldów jest połączona i ona mi wypadła z takiego Magic Findu, nie? Jedna, tu druga, cztery egzaldy, bo tu jest item level sześćdziesiąt.
I tutaj jest trzecia i też trzysta. Tu jest item level osiemdziesiąt. I teraz ktoś, oczywiście to jest zawyżona cena, bo ja po prostu sobie je trzymam, nie? Może kiedyś się przyda. Będę robił coś z nich, rolował czy kraftował je, ale na razie po co? I one mi tu powypadały. To są, które wypadły. Za jednym zamachem. To nie, że ja je zbierałem, po prostu poszedłem, zrobiłem i wypadły. Część sprzedałem, bo też miałem więcej. Później to ja obniżam cenę tam do trzech egzaldów. Za trzy egzaldy to każdy bierze. Nie patrzy, czy to biała, czy, czy taka. Ważne, że ma sześć linków, bo wiadomo, sześć linków, żeby zrobić, trzeba mieć tysiąc pięćset fusingów albo wielkie szczęście tymi fusingami, fusingami operować, nie? No. No i tutaj też, tu taka jest. Tu jest zawyżona cena celowo, żeby mi tego nie kupili. A to jak po-, byłem na początku grałem, byłem bardzo początkującym grałem, to jest moja pierwsza w ogóle, pierwsza na samym początku szóstka. I jak tu widać, byłem tak niedoświadczony, że, że aż się dziwię, że ja to zrobiłem. Ja to wydałem tysiąc pięćset fusingów na nią i patrzcie, co ona ma. Ona ma tylko trzysta trzydzieści trzy do Energy Shieldu, osiemdziesiąt jeden do życia, no dziewięćdziesiąt osiem jeszcze tam dodaję, ale to jest nic wszystko. No i resy są tu, co to za resy? dwadzieścia sześć to jest nic, tu powinno być czterdzieści, trzydzieści dziewięć, czterdzieści wszędzie. Wtedy ona na szóstkę się nadaje, ale wtedy byłem niedoświadczony. To było trzy lata temu. I zrobiłem sobie taką. No i tą wiedźmą dostawałem w tyłek i się zastanawiałem dlaczego. <laughs> Ale teraz trochę już więcej wiem i takich bzdur nie robię. I nawet jej na sprzedaż nie wystawiam, bo nie wiem, no, szkoda mi jej w ogóle sprzedać. To jest moja pamiątka. No tak wygląda ten M F. Także no polecam to. No oczywiście, no trzeba build odpowiedni zbudować. No najlepiej to takie, najlepiej to właśnie z minionami buildy. No typu właśnie na przykład jeszcze jest y, Raging Spirit, też tak, też to jest, tu można nawet podłożyć Raging Spirit i też można grać, bo one wypadają szybko i też tam zabijają, nie? No tam, gdzie jesteśmy po, po prostu za tankami. Z Raise Zombie, później Raise Spectre, no takie, takie buildy. To są fajne na Magic Find, ale wszystkie te w zwarciu, nawet jak się marauderem jest i ten, to one, no praktycznie, no nie nadaje się to.
No owszem, no jak coś tak już od początku robi, build opracowuje konkretnie pod M F, no to tak, bo można też tak, nie? Ale to, to trzeba mieć dużą wiedzę, żeby mieć wszystkie resy zachowane, no i wiedzę, no i dużo egzaltów, bo musiało być w każdym przedmiocie, ale już na pewno nie uzyskamy takich, no, no, no ten United in Dream, no on tu praktycznie nic nie ma, nie? Oprócz tego, że jeśli chodzi o jakieś tam resy, jakąś naszą obronę, no, no on jest drogi, no bo wiadomo, ma ten piętnasty poziom, ten Envy skill, którego nie można dostać w żadnym gemie. Nie ma gemu, który ma ten skill, to jest to. No i on dodaje ten, ten chaos damage, nie? No, ale on jest drogi dlatego, no właśnie, bo te miniony zatruwają tych wrogów, liczyją pięć procent jeszcze tego życia i tak dalej. No i trzydzieści dwa procent zadają więcej obrażeń, dlatego to jest takie drogie. No to tyle na ten temat, no bo coś tu więcej można mówić. No aha, no mapy wybieramy właśnie no szerokie, albo typu, nie wiem, y, Strand, czy tam ten beach, y, szapowana najlepiej, żeby miała ten sie-, siódmy tier, no bo jak wskoczymy na jakiś o drugim tierze, to wiadomo, nie? To już tak, wi-, to nie będzie tak. Ale mówię, siedem, dzie-, siódmy, dziesiąty tier i szerokie mapy albo długie, takie, że nic nie przeoczymy i szybko zrobimy ten clear mapy. Nie wiem, czy pomogłem coś tutaj, czy, czy może skorzystacie z tego. W każdym razie chciałem trochę naświetlić sytuację, jak to wygląda z mojej strony. To wszystko na ten temat. Dziękuję. Do usłyszenia.